Namaste moi mili, witajcie dzisiaj na szybkim, krótkim wyzwaniu joga, deski, wzmacnianie tułowia, wzmacnianie centrum. Dzisiaj zrobimy mnóstwo planków i wasistasan. Wyzwanie będzie bardzo króciutkie, ale rozgrzejemy się bardzo mocno. Uwaga, usiądźcie sobie wygodnie, połóżcie dzisiaj lewą dłoń w prawej, odwracamy sobie dłonie, zwykle to jest prawa w lewej albo łączymy opuszki palców. Zetknijcie sobie teraz opuszki kciuków, lewa dłoń w prawej, opuszki kciuków razem, dłonie na podołku, rozluźnijcie barki. Przez chwilkę przełączcie się już na wdech i wydech przez nos. Z każdym wdechem wciągamy brzuch, aktywujemy mula bandę, pępek do kręgosłupa, mięsień poprzeczny brzucha, trzydzieści procent napięcia. I z wydechem oddalamy barki od uszu, utrzymujemy lekko aktywny brzuch, ale bez tłumienia oddechów. Wdech, wydech płynny. Wdech, wciągasz pępek, rośniesz czubkiem głowy do sufitu. Wydech, oddalasz barki od uszu. Cały czas gdzieś nasz brzuch jest aktywny, mięsień poprzeczny brzucha, jak w pilates trzydzieści procent aktywności naszego centrum. Zostańcie na chwilę, koncentrując się na pogłębianiu oddechów nosem i na wciąganiu pępka z każdym wdechem. Pełna koncentracja, przed nami bardzo intensywna praktyka. Jeśli nie możecie wykonywać pewnych asan albo ich wariantów, pozostańcie w tych prostszych albo pomijajcie te asany. I dołączajcie dalej do naszej sekwencji. Wycofaj uwagę do wewnątrz, odnajdując czas dla siebie w tym momencie, na macie, bez wspominania przeszłości, wybiegania myślą w przyszłość. Jesteśmy tu i teraz. Mocno stykając opuszki kciuków, oddychamy coraz głębiej, wydłużając wdech, wydech nosem. Z każdym wdechem podciągaj pępek do kręgosłupa, aktywuj mula bandę, mięsień poprzeczny brzucha. Na wydechu oddalaj barki od uszu.
Z kolejnym wdechem przeciągnij się, wciągając brzuch, oddalając barki od uszu. Z wydechem na chwileczkę dłonie za plecy, rozczapiżamy palce dłoni, odwracamy je od siebie, dociskamy opuszki palców dłoni do maty. Z wdechem raz wciągaj brzuch, rotuj barki na zewnątrz, zbliżaj łopatki do pleców. Wydech, kieruj lekko podbródek do mostka. Otwieramy klatkę piersiową. Wdech dwa, wciągaj brzuch, rotuj barki na zewnątrz, zbliżaj łopatki do pleców. Wydech, oddalaj barki od uszu, napieraj opuszkami palców dłoni mocno na matę. Wdech trzy, wciągaj brzuch, rotuj barki na zewnątrz. Uwaga, teraz z wydechem z tej pozycji spleć palce dłoni. Lekko pociągnij ramionami w tył, zrotuj barki na zewnątrz, otwórz klatkę. Wdech w pozycji, wciągnij pępek. Wydech, oddal barki od uszu. Wdech, wciągnij pępek. Uwaga! W dłoniach za plecami z wydechem lekko uginamy łokcie, przeplatamy splot, czyli zmieniamy go. Przekładamy ostatni palec dłoni o jeden palec wyżej. Wdech, wciągnij brzuch, mostek do przodu, rotuj barki na zewnątrz. Wydech, oddalaj je od uszu. Wdech, wciągnij brzuch, rotuj barki lekko na zewnątrz. Z wydechem rozplącz dłonie, roztrzep je lekko, rozgrzewamy nadgarstki. Uwaga, zaciskamy dłoni dynamicznie w pięści i rozprostujemy jeszcze bardziej dynamicznie palce dłoni. Rozczapiżamy je maksymalnie, jakbyście chcieli wyrzucać powietrze przed siebie. Zaciskamy w pięści, rozprostowujemy. Dynamiczne ruchy. Cały czas z wdechem wciągaj brzuch. Aktywna mula banda. Rozgrzewaj teraz mocno palce dłoni, rozczapiżając je, rozprostowując, dynamicznie wyrzucając powietrze przed siebie. I uwaga, roztrzepujemy sobie dłonie. Splećcie teraz palce dłoni odwrotnie. Przesuwamy ostatni mały palec o jeden palec w górę. Na wdechu wciągnij brzuch, przeciągnij się. I z wydechem dłonie splecione w koszyczek przed sercem, krążenia w nadgarstkach. Najpierw w jedną stronę, w tym mniej wygodnym splocie niż zwykle. Szukaj wygodnych dla siebie zakresów ruchów. Poczuj ciepło napływające do nadgarstków, do dłoni. Poczuj ciepło w palcach. Cały czas wdech, wciągasz brzuch, z wydechem oddalaj barki od uszu.
Jeśli w rozgrzewce nadgarstków i dłoni pomoże Ci pewna wizualizacja, spróbuj ją zrobić. Wyobraź sobie, jeśli oczywiście wykonujesz różne wypieki w kuchni, że toczysz taką kulę wielką z ciasta w dłoniach. Rozgrzewamy dłonie, stają się plastyczne i elastyczne, właśnie jak to ciasto wałkowane w dłoniach. Poczuj coraz większe ciepło w dłoniach i w nadgarstkach. Uwaga! Zatrzymaj ruch krążenia i teraz przepleć palce, przeplatając, przenosząc ostatni mały palec o jeden palec w górę i zmieniamy kierunek naszych krążeń w dłoniach na przeciwny. Wyobrażamy sobie od razu, że toczymy taką wielką kulę ciasta w dłoniach. Ciasto robi się ciepłe, plastyczne, elastyczne, nasze dłonie i nadgarstki również. Z każdym wdechem wciągaj brzuch. Z wydechem oddalaj barki od uszu. Pamiętaj, za chwileczkę zmęczymy się bardzo mocno, wykonując nasze planki. Wykonuj tylko te warianty, które możesz utrzymać stabilnie. Czyli jeśli jakiś wariant będzie zbyt zaawansowany, zostań sobie spokojnie w poprzednim. Poczekaj i dołączaj dalej do naszej sekwencji. Poczuj coraz większe gorąco we wnętrzach dłoni, w nadgarstkach. Plastyczność, elastyczność. I z wdechem wypychamy dłonie przed siebie. Dłonie nad głowę, przeciągnij się. Teraz na wydechu powolutku połóż sobie dłonie pod barkami, rozczapiżając palce, kolana pod biodrami na szerokość bioder, podwiń palce stóp i z wdechem zapadamy się w lędźwiach do krowy. Z wydechem zaokrąglamy plecy do kota. I wdech krowa dwa, ruch od dołu kręgosłupa do góry. Wydech kot. Mocno odpychaj się w kocie dłońmi od maty. Wdech krowa trzy. I wydech kot. I wdech krowa cztery. Wydech kot. Wdech krowa pięć. Z wydechem kot idziemy do pierwszego psa z głową w dół. Odepchnij się dłońmi od maty, rozczapisz sobie palce dłoni, zrotuj barki na zewnątrz, oddal je od uszu. Unosimy sobie pięty w psie. Wdech. Pięty góra, wydech dół. Wdech góra i wydech dół. I wdech trzy, mocno odpychaj się dłońmi od maty, wydech. Wdech cztery. Wydech. Wdech pięć. Wydech. Uwaga, wdech, unosimy pięty, przejdź do pierwszej deski na prostych ramionach. Dłonie pod barki, podwiń kość ogonową i wydech, zostajemy mocno, odpychaj się dłońmi od maty. Wdech dwa, podwijaj kość ogonową, kieruj spojenie łonowo do pępka. Wydech.
I wdech trzy. Podbródek kieruj lekko do mostka. Wydech. Wdech cztery. Wydech. Wdech pięć. Uwaga, przechodzimy do psa z głową w dół, ale cały czas odpychaj się od dłoni. Przechodzimy przez barki. Nie unoś na początku bioder, tylko z wydechem zacznij ruch odpychania się dłońmi od maty. Przejdź przez barki, aż uniesie się kość ogonowa. Na wdechu wracamy od podwinięcia kości ogonowej do deski. Raz. I wydech, pies z głową w dół, odpychaj się dłońmi od maty. Poczujesz pracę mięśni tułowia, mięśni brzucha. I wdech. Deska trzy. I wydech, pies z głową w dół, ruch od dłoni, wypchnięcia przez barki. Wdech, podwiń kość ogonową, deska cztery. I wydech, pies, odpychaj się dłońmi od maty, przejście przez obręcz barkową, czujesz mocną pracę ramion, pleców. I wdech, podwiń kość ogonową, deska pięć. Ostatni raz. Wydech, pies, wypychamy się cały czas od dłoni, pracuje tułów, kość ogonowa ostatnia w górę. I wdech, deska. Uwaga, vinyasa, z wydechem dowolna czaturanga, może być pełna wersja. Wdech kobra albo pies z głową w górę, zasysaj pępek. Wydech, pies z głową w dół. Jeszcze raz vinyasa. Wdech deska, podwiń kość ogonową. Wydech dowolna czaturanga, mocno doklejaj dłonie do maty. Wdech pies z głową w górę albo kobra. Wciągaj brzuch i wydech pies z głową w dół. Uwaga! Z wdechem trzy kroczki dłoni do stóp, stopy szerzej niż biodra. Wydech, schodzimy na chwileczkę do malasany. Możesz zostawić dłonie z przodu na macie, jeśli odrywasz pięty, albo złączyć je przed sercem. Z wdechem od razu dłonie na matę. Wędrujemy do deski, podwiń kość ogonową. I wydech, dowolna czaturanga. Wdech kobra lub pies z głową w górę. I wydech pies z głową w dół. I z wdechem wędrujemy dłońmi do stóp. Wydech malasana, dowolny wariant. Wdech dłonie na matę. Idziemy do deski, podwiń kość ogonową i wydech czaturanga. Wdech kobra, pies z głową w górę, do wyboru. I wydech pies z głową w dół. Ostatni raz. Wdech, wędrujemy dłońmi do stóp. I wydech malasana. Uwaga. Wdech dłonie na matę, odklej pięty, przejdź do przodu. I teraz na wydechu kładziemy sobie łokcie pod barkami. Dłonie rozłączone, odchodzimy. Stopami w tył, deska na przedramionach. Łokcie na szerokość barku. Nogi tułów w jednej linii. Podwijaj mocno kość ogonową. Wdech raz. Odpychaj się przed ramionami od maty. Wydech, spinaj pośladki, podwijaj kość ogonową. Wdech dwa. Wciągaj brzuch. Wydech, spinaj pośladki, podwijaj kość ogonową.
Wdech trzy. Wciągaj brzuch. Vasisthasana jeden. Wydech, lewe kolano na matę, wewnętrzna krawędź prawej stopy na matę i wdech, prawe ramię w górę, mocno odpychaj się lewym przedramieniem. Wydech, oddalaj barki od uszu. I wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech trzy, wciągaj brzuch. I wydech, prawe przedramię pod prawy bark. Dołączamy lewą nogę do prawej. Wdech, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Druga strona. Wydech, Vasisthasana na lewo, prawe kolano na matę, wewnętrzna krawędź lewej stopy na matę. Mocno odpychaj się prawym przedramieniem od maty i wdech, lewe ramię w górę raz. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągaj brzuch. Wydech, zbliżaj łopatki do pleców. Wdech, wciągaj brzuch trzy. I wydech, lewy łokieć pod lewy bark, prawa stopa do lewej, podwiń kość ogonową. Możesz złączyć sobie dłonie, deska na przedramionach i wdech raz. Podwijamy kość ogonową, mocny brzuch. Wydech, mocno odpychaj się przedramionami od maty w górę. Wdech dwa. Kieruj podbródek lekko do mostka, czubek głowy przedłużeniem kręgosłupa. Wydech. Wdech trzy, wciągaj brzuch. Uwaga, rozłączamy sobie dłonie. I teraz z wydechem kładziemy sobie lewe przedramię równolegle do przedniej, krótkiej krawędzi maty. Przechodzimy na zewnętrzną krawędź lewej stopy. Prawa stopa jest przed lewą, wewnętrzną krawędzią na macie, biodra w górze. I wdech raz, wciągaj brzuch. Vasisthasana na przedramieniu. Mocny wariant. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch, doklejaj lewą łopatkę do pleców, odpychaj się od lewego ramienia. Wydech. I wdech trzy, wciągaj brzuch. I wydech, prawe przedramię idzie pod prawy bark, lewe ustawia się równolegle do prawego. Wdech, podwiń kość ogonową, przed nami druga strona. I teraz z wydechem dajemy prawe przedramię równolegle do przedniej długiej krawędzi maty. Uwaga, oparcie na zewnętrznej krawędzi prawej stopy, lewa stopa jest przed prawą, podparcie na jej wewnętrznej krawędzi. I wdech raz, wciągnij brzuch, lewe ramię w górze, mocno odpychaj się prawym przedramieniem od maty. I wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch, doklejaj prawą łopatkę do pleców. Wydech, mocno odpychaj się prawym ramieniem od maty. Wdech trzy, wciągaj brzuch. I wydech, lewe przedramię wraca na matę, prawe przedramię równolegle do lewego. Wdech, możesz złączyć na chwilkę dłonie, łokcie pod barkami, podwiń kość ogonową. I wydech raz, deska na przedramionach, zostajemy. I wdech dwa.
I wydech, łokcie na szerokość barków, nie rozchodzą się szerzej. Wdech trzy, wciągaj brzuch. Przed nami ostatnie wazistasany na przedramionach. Wydech, uwaga, kierujemy lewe przedramię równolegle do przedniej, krótkiej krawędzi maty. I teraz tak, podparcie na zewnętrznej krawędzi lewej stopy. Możesz zostać w poprzednim wariancie, albo prawa stopa staje na lewej. I wdech raz, wciągaj brzuch, prawe ramię w górze, wypychaj miednicę w górę. Wydech, zbliżaj lewą łopatkę do pleców, odpychaj się lewym przedramieniem od maty. Wdech dwa. Wciągaj brzuch, odpychaj się lewym ramieniem od maty. Wydech, wytrzymaj, lewa łopatka do pleców. Wdech trzy, wciągaj brzuch. I wydech, prawa stopa do przodu, prawe przedramię pod prawy bark, przedramiona równolegle. Wdech, podwiń kość ogonową, popraw pozycję, druga strona. I wydech, prawe przedramię ustawione równolegle do krótkiej przedniej krawędzi maty. Opieramy prawą stopę zewnętrzną krawędzią, lewa stopa może być z przodu, albo lewa stopa na prawej, mocniejszy, hardkorowy wariant. I wdech raz, lewe ramię w górę. I wydech, mocno odpychaj się prawym przedramieniem od maty. Wdech dwa, wciągaj brzuch, biodra w górze. Wydech, doklejaj prawą łopatkę do pleców. Wdech trzy, wciągaj brzuch, wytrzymaj. Wydech, lewa stopa przed prawą. Uwaga, lewa dłoń na matę pod lewy bark. Z wdechem wciągnij brzuch, prawa dłoń pod prawy. Podwiń kość ogonową, deska na prostych ramionach. I wydech. Mocny hardcore. Wdech dwa, podwijaj kość ogonową, lekko spinaj pośladki. Wydech. Wdech trzy, wciągnij brzuch, wazistasana, deski boczne, proste ramiona. Wydech, lewe kolano pod prawy nadgarstek, wewnętrzna krawędź prawej stopy na macie i wdech raz, prawe ramię w górze. Uwaga, z wydechem mocno odpychaj się lewą dłonią od maty, doklejaj lewą łopatkę do pleców. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, oddalaj barki od uszu w pozycji. Wdech trzy, wciągnij brzuch. I wydech, prawa dłoń pod prawy bark, podparcie prawej stopy palcami na macie. Wdech, podwiń kość ogonową. Lewa stopa wraca do deski, druga strona. Wydech, prawe kolano pod lewy nadgarstek, podparcie wewnętrznej krawędzi lewej stopy na macie. I wdech raz, lewe ramię w górę, wciągaj brzuch. Wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech dwa. I wydech, doklejaj prawą łopatkę do pleców. I wdech trzy, wciągnij brzuch.
I wydech, lewa dłoń wraca pod lewy bark, podparcie palcami lewej stopy na macie. Wdech, podwiń kość ogonową, deska raz. I wydech, mocno odpycha się dłońmi od maty. Za chwilę mocniejszy wariant. Wdech dwa. Możecie sobie zostać w tym pierwszym, w razie czego. Wydech, podwijaj kość ogonową. Wdech trzy, wciągaj brzuch. Uwaga! Z wydechem podpieramy się zewnętrzną krawędzią lewej stopy na macie. Prawa stopa wewnętrzną krawędzią stoi przed lewej. I z wdechem raz wciągnij brzuch, prawe ramię w górę. I wydech, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty, doklejaj lewą łopatkę do pleców. I wdech dwa, wciągaj brzuch. I wydech, oddalaj barki od uszu. I wdech trzy, wciągnij brzuch. I wydech, prawa dłoń pod prawy bark, stopy równolegle, podwiń kość ogonową. Wdech w pozycji, zmieniamy stronę. I wydech, prawa stopa zewnętrzną krawędzią na macie, lewa przed prawą, wewnętrzną krawędzią. I wdech raz, wciągnij brzuch, lewe ramię w górę. I wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, doklejaj prawą łopatkę do pleców. I wdech trzy, wciągaj brzuch. I wydech, lewa dłoń pod lewy bark, stopy równolegle. Uwaga. Wdech raz, podwiń kość ogonową, deska. I wydech, mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Wdech dwa, wciągaj brzuch. I wydech, za chwilę możesz wykonać pierwszy lub drugi wariant Vasisthasany albo iść ze mną do trzeciego. Wdech trzy, wciągaj brzuch. Uwaga, trzeci wariant Vasisthasany. Wydech, podparcie na zewnętrznej krawędzi lewej stopy, prawa stopa nad lewą. I wdech raz, wciągaj brzuch, prawe ramię w górze. Wydech, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, zbliżaj lewą łopatkę do pleców. I wdech trzy, wciągaj brzuch. Wydech, prawa stopa przód, prawa dłoń pod prawy bark. Uch. I wdech, podwiń kość ogonową. Uwaga, zmieniamy stronę. Wydech, podparcie zewnętrznej krawędzi prawej stopy na macie. Lewa stopa idzie na prawą. I wdech raz, wciągaj brzuch, lewe ramię w górze. Wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią od maty. I wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, zbliżaj prawą łopatkę do pleców. Wdech trzy, wciągaj brzuch.
Wydech, odstaw lewą stopę przed prawą, lewa dłoń pod lewy bark i wdech, raz podwiń kość ogonową. Wydech. Przed nami ostatni hardkorowy wariant Vasisthasany. Wdech, dwa, wciągaj brzuch. Jeśli chcesz, możesz wykonać poprzednie warianty. Wydech, podwijaj kość ogonową. I wdech, trzy, wciągnij brzuch. Uwaga. Z wydechem podpieramy się zewnętrzną krawędzią lewej stopy. Połóż prawą stopę na wewnętrznej stronie lewego uda. Niech prawa stopa nie zjeżdża ci na wewnętrzną stronę kolana, bo je wybijesz. Podciągamy prawą stopę jak do drzewa. I wdech raz. Prawe ramię w górze, wciągaj brzuch. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech, doklejaj lewą łopatkę do pleców. Mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. I wdech trzy, wciągnij brzuch. I wydech, prawa stopa przed lewą, prawa dłoń pod prawy bark, podwiń kość ogonową. Wdech. Druga strona. Z wydechem podparcie na zewnętrznej krawędzi prawej stopy. Uwaga, lewa stopa idzie na wewnętrzną stronę prawego uda. Niech nie będzie na kolanie. Jeśli jest na kolanie, wykonaj poprzednie warianty. Lewa stopa jak do drzewa, na wewnętrznej stronie prawego uda. I wdech raz, lewe ramię w górze. I wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch. I wydech, doklejaj prawą łopatkę do pleców, odpychaj się prawą dłonią od maty. Wdech trzy, wciągnij brzuch. I wydech, odstawiamy lewą stopę przed prawą, lewa dłoń pod lewy bark. Wdech, podwiń kość ogonową. I wydech. Wdech dwa. Pięknie, moi drodzy. I długi wydech. Wdech trzy, podwijaj kość ogonową, zbliżaj spojenie łonowe do pępka. I teraz z wydechem odepchnij się dłońmi od maty do psa z głową w dół. Uwaga. Z wdechem podchodzimy sobie z psa do przodu. Możecie mieć pięty nad matą albo spróbować ze mną podchodzić tak, żeby pięty były na macie. Uwaga. Na wydechu uginamy kolana, przenosimy dłonie za plecy. Purvottanasana dla chętnych blat stołu. Możecie też wykonać nawasanę zamiast niej. Jeśli już czujecie moc w nadgarstkach, ustawcie sobie z tyłu nadgarstki w jednej linii. Kierujcie palce dłoni w dół do bioder, rozczapiszcie je. Unieście miednicę w górę, ustawcie kolana nad kostkami. Doklejcie wszystkie palce stóp do maty. Kolana są równolegle, nie rozchodzą się na boki, nie schodzą do wewnątrz. I wdech raz, wciągaj brzuch, mocno odpychaj się dłońmi i stopami od maty w górę. Z wydechem najmocniej dociskaj kciuki i palce wskazujące do maty. Wdech dwa, reverse plank, deska odwrotna, czyli Purvottanasana. I wydech.
Wdech trzy, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Z wydechem mocno odpychaj się stopami i dłońmi od maty. I wdech cztery, wciągaj brzuch. Długi wydech. Wdech pięć, wciągnij brzuch. I teraz z wydechem powolutku zejdź na matę. Pięknie. Wdech, wyjdź w górę. Rozluźnij dłonie. Możesz je sobie rozmasować. Możesz rozmasować przedramiona. Uuu, to była piękna praca. Rozmasujcie dłonie, rozmasujcie nadgarstki, rozmasujcie przedramiona. Powolutku. Dajcie sobie czas. Mocna praktyka stabilizacyjna. Stabilizacja, wzmacnianie tułowia, centrum mięśni głębokich brzucha, mięśni stabilizujących nasz kręgosłup, naszą miednicę. Usiądźcie sobie wygodnie, możecie zatoczyć jeszcze kilka kółeczek dłońmi, splatając palce dłoni, ale niech to będą takie powolne ruchy. Oddychaj głęboko. Uwaga, możesz zatrzymać ruch krążenia, przepleść sobie palce, przenosząc ostatni mały palec o jeden palec w górę, zmienić kierunek kółeczek w nadgarstkach. Niech to będą takie bardzo powolne, leniwe ruchy. Na zakończenie naszej praktyki. Usiądźcie sobie teraz wszyscy w siadzie skrzyżnym. Prawa noga idzie przed lewą. Teraz z wdechem przeciągamy się ramionami w górę, wciągnij brzuch, proste plecy i na wydechu skręt w prawo. Prawa dłoń za plecy, lewa dłoń jest z przodu albo na prawym kolanie. Wdech raz, wciągnij brzuch. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Wydech. Wdech trzy, wciągnij brzuch. I z wydechem odrotuj do centrum. Uwaga, zmieniamy skrzyżowanie nóg. Lewa idzie przed prawą, mniej wygodny siad. I wdech, wciągnij brzuch, ramiona w górę, proste plecy. I teraz z wydechem skręt w lewą stronę. Lewa dłoń za plecy, prawa idzie do przodu albo na lewe kolano. Wdech raz, wciągaj brzuch, rośnij czubkiem głowy w górę. Wydech, oddalaj barki od uszu.
Wdech, dwa, wciągaj brzuch. I wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech, trzy, wciągnij brzuch, zasij pępek. I z wydechem odrotuj do centrum, rozluźnij jeszcze dłonie, rozplącz nogi, przejdź sobie powolutku do siawasany, układając się tak, jak lubisz. Możesz mieć dłonie na dolnych żebrach dzisiaj, możesz położyć je pod tył głowy, łokcie szeroko. Możesz też mieć ramiona proste w klasycznym wariancie. Zamknij oczy, oddychaj głęboko, pozostając w relaksie tak długo, jak potrzebujesz. Wydłużaj wdechy i wydechy. Dziękuję Wam dzisiaj za mocną, stabilizującą tułów i core praktykę. Widzimy się jutro na macie. Miłego dnia, namaste.